Piłkę Durham, prawdziwy król przechwytów. Nie trafił jednak, walczy Gabricz, nie wywalczył nic. Teraz Smith pod koszem, świetnie do Vucicza. Ciemno rozumieją się tutaj zawodnicy z Torunia i znów mają dziewięć punktów przewagi.
Tak, tak, i to wszystko bez Filipowicza. I tutaj wspomniałeś o tym, że Smith jeszcze dzisiaj nie pokazał swoich umiejętności ofensywnych. No ma teraz troszkę inne zadania, prawda, jako rozgrywający. Świetnie tutaj zaprasza.
Gołębiowski. Do Mileticza nad kosz! Nie zareagował Niko Carvacho. Miałowicz. McCallum. McCallum, McCallum przyspiesza. Zamknięta droga. I znowu takie ryzykowne podanie. Grawet wyhamował przed połową. Grawet, daleka trójka, trafia! Hassani Gravett, ależ to był rzut! piętnaście do sześciu prowadzą gospodarze. Takie rzuty czasami robią.
Wolno do rzutu składa się Aleksander Busz. Na zakończenie tej kwarty może to zrobić Andrzej Pluta. On z piłką w ręku. Nie mogą już faulować zawodnicy G T K.
O, brawo. O, ale świetnie wykreowana sytuacja rzutowa. Idealnie.
Przepięknie, przecudownie. E, e, tak jak sobie to wymyślił, tak jak sobie to wymarzył. Zakończenie akcji e, rewelacyjne. Zobaczmy raz jeszcze. Nie przestają tutaj zadziwiać i Alford, i Andrzej Pluta. E, kolejna e, celna trójka i przed ostatnią kwartą e, solidne.
Przeciwko Kalifowi Youngowi, ale nie widzą go koledzy. W dobrym tempie też ta akcja jest budowana. Teraz fantastyczny blok Petraska.
Fizycznie teraz wytrzymał tę akcję Marcel Ponitka w powietrzu. James Washington zablokowany przez Holmana, ależ zgaszony teraz Washington.
Strata gospodarzy, Żołnierewicz do końca! Efektownie z faulem Filipa Struskiego. Wow, ależ finisz tej akcji Przemysława Żołnierewicza.
Sanders przeciwko Bestowi, który tutaj bardzo aktywny jest w grze przeciwko liderowi Anwilu i blokuje Kostrzewskiego. Jest Ar za długo po zwodzie i piłka będzie dla Trefla.
dziesięć do pięciu dla Anwilu, ale mogłoby być tutaj co jeszcze.
Toruńscy zawodnicy, a bez względu na to błąd Filipowicza.
Teraz Tomaszewski źle zagrał. Znowu akcja zespołowa startu.
Ho, ho, ho.
Tomaszewski blokuje jednak, naprawiając swój błąd.
No, no, no. Idealnie w tempo. Wojtek poleciał w górę. I wyczekał.
Ale szczapa, ale szczapa, brawo.
To też jest ładne. Tak. To nie jest.
To jeden z nielicznych takich rzutów z dystansu, dość frywolnych. Tymczasem Amir Bell!
O, ho, ho!
Amir Bell pofrunął nad koszem.
To jest całkiem inny zawodnik, całkiem inny chłopak, naprawdę. Niesamowite są losy koszykarskie.
Jak to się zmienia, prawda?
Tak.
Z tygodnia na